6 rano. Ej, patrzcie, właśnie przyszła do mnie paczka. Znaczy przyszła kiedyś, ale teraz ją otworzyłem, bo szukałem czegoś słodkiego i znalazłem moje płatki. Ha, ale super. Dziękuję bardzo. Zaraz powiem komu. Dziękuję bardzo Oliwce i Laurze. I patrzcie, to jakie super smaczki. Jest godzina 7 i dzisiaj jedziemy na zawody w powożeniu. To takie bryczki, tylko takie, które nie bolą koni. I jedziemy do Baborówka i z tego będzie odcinek zawody z dupy strony z Matim. I teraz czekamy na mojego szefa. Tu śpi Ola. Ola, wstawaj! No i pojedziemy zaraz, ale jeszcze 5 minut drzemki. O cholera, ale piździ.
Słuchajcie to, ja już jestem właśnie po tym krosie, czy jak to mogę nazwać, to się nazywa faktycznie maraton. Jesteśmy na maratonie, dzisiaj akurat był maraton tych zaprzęgów, to się nazywa bryczki, nie mówcie tak, to są zaprzęgi. I ja nie mogę, jakie to jest powalone. Słuchajcie, to wczoraj było ujeżdżenie zaprzęgów. Takie ujeżdżenie, tylko 4 konie na raz i ciągną jeszcze kogoś. To jest bło. Dzisiaj jest cross taki jakby, to jest takie WKKW ogólnie. Tak wygląda jak WKKW, ale to się nie nazywa WKKW, tylko jakoś inaczej, nie mam pojęcia jak. Więc teraz był cross i oni, przecież to jest tak posrane, najpierw gdzieś się rozprężają, gdzieś na innej tam wiosce, jadą chyba z 13 km tutaj, ale mogą sobie z tempa kusa, jak tam chcą. I potem dopiero się zaczyna prawidłowy ta próba terenowa, to się nazywa maraton. I mają takie 8 przeszkód, to nie są przeszkody, to jest takie coś, zaraz wam pokażę, bo tu muszę zobaczyć. Takie coś, takie płotki. I muszą różne przeszkody, różne takie zawijasy według nich robić. Tak jest 8 i między jednego do drugiego sobie jadą. Czas jest mierzony tylko jakby na tych przeszkodach, więc tutaj zapieprzają, a tam potem sobie mogą wyluzować, wychillować. I ja pierdzielę, to jest tak porąbane. Oni chyba godzinę jadą tymi końmi. I to jest tyle. I potem jutro jest jeszcze jakby takie no skoki, tylko to jest już na arenie i normalnie tak jak na Cavaliadzie mogliście widzieć. To ja pierdzielę, to jest tak porąbane. Tutaj jest wielka arena i jutro chyba będzie właśnie ta próba tutaj na tej arenie, ale tutaj patrzcie, ile tu jest do cholery ludzi. Mamy frytury, mamy burgery, a tu jest pełno ludzi. Nawet hobby horsy gdzieś widziałem. Jesteśmy w środku przeszkody. Normalnie oni jeżdżą między tymi i między, o, takimi czymś białym, jest białe i czarne i czerwone, jest białe i czerwone i oni muszą przejechać. Zawsze prawe musi mieć po czerwonym, więc przejeżdżają na przykład tak. I oni sami wybierają sobie trasę, jak najlepiej przejechać przez wszystkie takie przeszkody. Albo patrzcie to, następna przeszkoda wodna.
Oni driftują w wodzie. Ja to rzucam to jeździectwo. Nie muszę siedzieć na koniu, żeby jeździć koniem. Ja będę teraz bryczkarzem, driverem. Ja to jest... Poczułem powołanie właśnie. Właśnie wchodzę w następną przeszkodę. Ona jest taka. Taka lżejsza. To chyba też była w tym konkursie, ale tu się robi drifty, tu się tak jedzie. Tu ja bym mógł być tym luzakiem takim z tyłu, który balansuje tak całą bryczką, nie? Kiedyś raz jechałem na kawaliadzie, zapraszam na odcinek tutaj, w którym jechałem bryczką, zapraszam.